Dobra, to pisało, że to jest jakieś mate... Matyka obby. Trochę jest matematyki. Mm. Mam nadzieję, że będzie mnożenie. Jak? A. To czekajcie. Zrobimy sobie tak, tak. Aha! To mi się kojarzy. Dobra. Nie, nie mogę. Cyk, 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 cyk. dziewięć plus siedem. Mm, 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 mm. Dobra. trzynaście plus piętnaście. Zapomniałem. Przed chwilą wyłączyłem. Jakie to jest realistyczne. Dobra. Mm. trzynaście plus pięć. Dobra. dwanaście plus coś. Znaczy jedenaście. Nie. Tak. szesnaście plus czternaście. Mm. E. <laughs> Co? Dobra, ta trochę gra jest zbugowana. Dobra, ale dziewiętnaście plus piętnaście. A kto to mówi? Dobra. Mm. X. Będzie mnożenie. A dobra. Jest. Błagam, żeby było trochę... Minusy! Jestem głupi z minusów. Bo nie umiem minusować. Dobra. No ale takie łatwe to... Weźcie z tym, idźcie. O, o. Trochę ścin. Dobra. Dobra. czternaście.
Mm, mm, mm. Muszę coś. Dzięki. O, o, o. I śmierć. Nie opłacało się. Dobra, siedemnaście minus jedenaście. Mm, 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 mm. Ile jeszcze? Nienawidzę minusów. Halo. Nie mogę wyjść, dobra. Mm. To się już robi trudne. No. Mówiłem, że nie jestem dobry. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. I cyk, dobra. Nie. Najlepsze jest to, że jest zaraz koniec. Mm. Dobra. Jak ja to zgadłem? Znaczy, myślałem. Mam dwieście I Q. Dobra. dwieście I Q place. Uff. pięćdziesiąt dwa minus trzynaście. Mm. Wiedziałem, nie jestem dobry. Co? A. O to chodziło. W ogóle mam trochę lagów, jak robię tak. siedemdziesiąt sześć minus trzydzieści dwa. No jeszcze nie ma ostatniego, dobra. Strzelam. Strzeliłem. Byk, byk. Cyk. Będzie więcej odcinków z tego czegoś. <laughs> A są jeszcze? Nie. To ja przejdę. O, o. Co? O, a, dobra. Co jest?
Trzy razy dwa! Mm. Nie wiem, serio. Boom. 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 Dobra, przeszłem. Przeszedłem. Przeszedłem! Nie, tam będzie dzielenie moje najgorsze. Nienawidzę dzielenia. pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Przepraszam. sześć razy pięć. No! Halo? Gro, czemu tak nie wyzywasz? W ogóle tu się... Jest trochę grawitacji, tak było trochę. Dla mnie czułem się, jak trochę był w niebie. siedem razy siedem. Nie wiem! <laughs> Ja totalnie strzelam. Nie umiem grać obby. A tyle się uczyłem. No po prostu nie wiem! Cyk, cyk, cyk. Mm. Błagam. Nienawidzę. Znaczy lubię trochę mnożenia. Dobra, y, jedenaście razy zero. Dobra, let's go. Mm. No ileż? Dobra, ostatnie. Znaczy chyba. siedem razy trzy. Oh yeah. <laughs> Serio? No błagam, jest ostatnie. Nie. Mm. I na koniec najłatwiejsze. Hmm. Co? Razy dwa.
Mm. Czy ja przejdę całą grę? Na jednym... Miały być więcej odcinków, a nie. O. No. Co to było? Dobra, skill. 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 Fajny skill. Skill shift lock. Dun, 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 dun. No i to coś. Mm. <laughs> Nie umiem grać w obby. Mm. Raczej nie przejdę tego. Ewentualnie zrobię shortsa. Jak to przechodzę. Mm. Yy, dwadzieścia dwa podzielić na dwa. Nice. Jezus. <laughs> Co jest? trzydzieści sześć podzielić na trzy. O, o. He. He. Patrz jaki skill. Patrzcie jak skill. Dobra, sto dwa. Nie powiem. Czy to? Dobra. Nie! Nie, najgorsze momenty. Chociaż ja już byłem na końcówce tego obby i się wkurzam. Ja jem, żeby mieć energię w obby. Hmm. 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 Dobra, dobra, dobra. Ej, to było... Ja nawet nie wiedziałem. Nie jestem na tym. Znaczy jestem na tym poziomie, ale dopiero jest dwudziestego czwartego września, więc trochę lipa. O. <gasps> Nie nawet.
Mm. Au. sześć, siedemdziesiąt. Podzielić na pięć. Nie, co to było? Ej, nie, teraz będę zgadywał. Ja cię! No nie jestem na takim poziomie, mówię. Zawsze było wiedzieć, noob. Noob Arek nie umie wiedzieć. Mm, mm, mm. Dobra, ostatni. W końcu. Czy to jest? Tak. pięćdziesiąt sześć podzielić na dwa. Jest! Challenge yourself. Challenge! Robię challenge. Patrzcie, jaki skill. Ja nawet tu nie robię. Cyk. O. Cyk. Cyk, widzicie jaki skill? Z tym prowo. Jej. Przedostatni. pięćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt. Jak ja? Nie, jak mam? Jak mam? Ej, no jak mam? No nie, co to jest za Roblox? No. No kurde. O. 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 No halo, o. Dobra. Nie umiem. <laughs> Mm. No i znowu. Też równo. Muszę. Ro- Nie! Jest. Jest. Przejdę. Jest. Pierwszy raz przejdę grę. Jezus.
<laughs> No! No! <laughs> Nie! Co to jest za gra? Nienawidzę. Nie no, miał być taki fajny odcinek. Dobra. Dobra, jak teraz tego nie przejdę, to koniec odcinka. Nie, błagam. Muszę się wyrobić. Mam trzydzieści sekund. Speedrun. Dobra, to było easy. Co? Dobra, nie jestem speedrunnerem. A może? Mam dziesięć sekund. Proszę, nie fail. Może zdążę. Jest! Jest, zdążyłem! Więc to było na tyle. Do... Pa!